Dzień dobry! No, skończyły mi się pomysły na filmy i nie mam co nagrywać, więc chyba trzeba zrobić drugi gym vlog, co nie? Z góry przepraszam za tłuste włosy i za schrypły i skatarowany głos, bo jestem chory. Ale srać chorobę, siłka jest ważniejsza. By the way, nie podobało mi się za bardzo, jak ten ostatni film wyszedł, ten ostatni gym vlog z Chest Day'a. Po pierwsze wyglądałem jak gówno, teraz zrzuciłem trochę brzucha. A po drugie za bardzo się wyciągał i zrobił się ciut za duży. Postaram się tam jakoś bardziej zedytować dzisiaj plecy, nogi. Mam nadzieję, że nie będzie za dużo ludzi. Well, by the way, fajne lampki mam, co nie? Well, to my się chyba widzimy na siłce. Ja oczywiście muszę tam dojechać najpierw. I módlmy się, żeby nie było tam za dużo ludzi, bo będę latał ze stojakiem i z telefonem. Well, see you at the gym! Dzienne przypomnienie, aby wziąć swoją kreatynę. Jak widać, ja tutaj mam KFD napój energetyczny. Bardzo dobra, chociaż Pure, ta czysta, mi bardziej jakoś pasuje. Ten film będzie się składał z rozmów moich podczas nagrywania, bo jeszcze nie było ludzi. Taki ala Samsung, Samsung LED, kurde. A i voiceoveru, bo potem przyszli ludzie, nie chciałem paradować z tym telefonem, gadając jak debil, bo to mała siłka. Well, miłego oglądania. No więc back day zaczynamy od tak zwanego lat pull down, do którego niestety na tej siłowni nie mamy maszyny, mamy jedną na plecy, która jest podobna do lat pull down, ale nie do końca. Trzyma się ręce tak z przodu, ściśnięte lub też na boki rozłożone. Spokojnie przy drugiej serii będę już gadał do kamery normalnie, a i spróbuję podłożyć muzykę, która jest jakaś ciekawsza niż 90s retro beats. Alright, so pierwsza seria rozgrzewkowa zrobiona. Sorry, że tak mówię zza kamery, ale jeszcze swojej maski nie wyjąłem, bo to nie jest takie ćwiczenie, gdzie jestem przodem do was. Trochę powietrza. Pierwsza seria 80 kg rozgrzewkowa. Teraz dokładamy tu na dole 20-kilogramowego plate'a. Jedziemy lat pull down, dwie serie 100 kg. A potem wchodzimy na wiosłowanie na wąskim. Let's get this.
Zrobiłem lekki błąd, bo nie zrobiłem sobie miejsca na nogi i prawą nogą zjechałem. Na następnej serii będzie nadrobione.
Raz
Włączyłem sobie radio.
zrobiłam.
Świetny entertainment, wiadomości co chwilę i gówno muzyka, ale dobra, jedziemy z seryjką.
To jest miejsce,
Teraz pójdziemy mieć miejsce na nogi, więc płynąć lepiej.
Marzę też, więc dla mnie jest wszystko historycznie
Jak ja nienawidzę choroby.
super miejsce, które
Ale srać chorobę, tak jak mówiłem, siłka jest ważniejsza.
rozkochało w sobie. Uwierzcie mi, nawet jeśli niektórzy tam sobie szpilki, oglądam tam teledysk. Także była to w ogóle niesamowita, niesamowita przygoda. Cały ten wyjazd był super ciekawy, naprawdę szalony. Celebrytów, które się tam spotkały, to tam wielkie
Dobra, let's start. A teraz tak właściwie mogę mówić do kamery, bo wziąłem maskę ze sobą. I akurat nie ma ludzi, specjalnie okno zasłoniłem. Ale przyznam się, do wiosłowania na wąskim jestem nowy, więc mogę robić coś jeszcze źle. Jeszcze nie ogarniam tego tak do końca. Znaczy no myślę, że ruch mam ogarnięty. I teraz specjalnie odwrócę sobie, bo tak jak robiłem zwykłe ćwiczenie początkowe. Kurde, muszę się chylić. Zawsze miałem pierwsze ćwiczenie, pierwsza seria lżejszym i dwie ostatnie cięższym, a potem na wszystkie już odwracałem, bo byłem już rozgrzany, nie? Więc zrobiłem dwie serie cięższym najpierw, tym najciężej jak mogę, i ostatnim lżejszym. Ale z okazji tego, że jestem jeszcze tak ciut nowy do wiosłowania, to wezmę sobie najpierw 60 kilo. Rację miałem! Gorąco w tym jak cholera! Muszę się napić wody. Stay hydrated, kids. Jeszcze tak w przerwie pogadam zza kamery. Założyłem 80 kilo i powiem, że nawet to 60 już nieźle poczułem, a w tej masce było cholernie gorąco. Nie wiem, czy nie przeboleję się z tym cenzurowaniem pieprzonym, tym moim logo, żeby chociaż te dwie serie tym zrobić bez maski. Bo w tym plastiku jest za gorąco, ale to jeszcze muszę sobie chwilkę sapnąć. Dobra, biorę się za to.
Oj, przyszły ja z montowania tego będzie w bólu musiał przesuwać ten pieprzony klocek z moim logo. No sorry, no za gorąco. Jeżeli ja coś robię w tym źle, to komentarz jakikolwiek mile widziany, bo wiem, że na wąski chwyt jest na najszerszy na plecach, a mi plecy trochę tak lacking, wiadomo. No dla was nie, dla mnie. Ale jeżeli podnoszę na przykład zamiast, nie wiem, za wysoko czy za nisko, to niech mi ktoś powie. Dobra, let's get this. Ciekawe, czy to podniosę. O! Tylko 6? O! Możliwe, że wziąłem ciut za dużo. Jak mówiłem, jestem do tego trochę nowy. O! Chyba muszę zmniejszyć o jakieś 5 kilo. 75 założę, dajcie mi chwilę. Dobra, odsapnąłem sobie jakieś minutę, dwie. Bierzemy się za to. <coughs> Pieprzona choroba. Proszę. Shit. O! Nie dużo lepiej. O jeden. Dobra. Przechodzimy na wiosłowanie hantlem. To wiem, że umiem zrobić ładnie.
Daria wchodzi.
Ale czuję plecy, czuję. Tylko teraz muszę to całe posprzątać. No więc przyszykowałem już tutaj wszystko. Meanwhile radio gra jakąś piosenkę o straconym chłopaku. Fajnie, fajnie, tylko że Radio Z na siłownię za bardzo nie pasuje. Nie widać hantla, który odłożyłem. Znaczy nie, jest taki o tu. Widać jego połówkę. Oddalę może trochę. To jest, o. To jest, a to RMF, o. To jest hantel największy, jaki mamy. 45,5 kilo. Niestety działa tylko jeden, drugi tam z tyłu się rozpadł. Ale ten ruch jest bardzo fajny, przyjemny dla mnie.
Taki bardziej dla początkujących, ale no jak mówiłem, do wiosłowania tam sztangę już w ogóle odłożyłem. Jest trochę nowy. A to przynajmniej wiem idealnie, jak się robi, jest fajnie i czuję. Jest ciężkie, ale jest fajne. Ruch symuluje to jakby no odpalanie kosiarki, powiedzmy, albo piły mechanicznej. So, wsiadajmy. Jedna ręka, potem druga. I tak samo. Niestety muszę być tu bez maski, ponieważ leżę tak. Maska by mi się wrzynała w twarz. Sorry, edytujący Rayqe. Katar. A teraz wam pokażę trik. Jak się nie chce zmarnować siły, jak się zrobiło jedną seryjkę jedną ręką i trzeba drugą, to zamiast przenosić tego klocka dookoła, to się ławkę podnosi i się nim przejeżdża. Sprawdzę tylko, czy jest ładnie ustawione. Trochę mi noga zjechała. Było widać, bo tu jest zmielona podłoga od właśnie rzucania tych ciężarów. Jakiś żwir już tam praktycznie jest pod tym dywanem. Dobra, króciutka przerwa. Jedziemy jeszcze raz tym. Tak samo dwie ręce. I potem zmiana na 32 tamte. A potem zaczynamy nogi. Jej. To przerwa mi się ciut wydłużyła, bo poszedłem sobie kupić drugą wodę. Akurat kolejka w sklepie była. Ach, dobra, let's get this. A kurde, muszę to przeturlać.
Intensywny i wyrazisty smak wanilii z łatwością przejść przez dźwięk. Wanilii, niezmienny i pierwszy wybór teraz.
Dobra, 8 może być. Jeszcze druga. Jeszcze się wody napiję. Woda ważna musi być.
One more! God damn it! Teraz odjeżdżam. I teraz bierzemy 32. Przerwa, przerwa. O, ja jest. Jezu. Dobra, bierzemy się za to. A zaraz potem założę maskę i zrobimy jakiś posing.
Even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to
Tego już nie muszę ławki przekładać, tylko ręce.
never give up,
Jedno po drugim. Done! O! Posing time! Nie wierzę. Robiłem posing z zapauzowanym nagrywaniem. Kurde. Ja to jeszcze raz. Mówiłem, że jak widać mój statyw cudzysłów nie jest zbyt wysoko, a to najwyżej jak może być. Oh. Kurde. Posing męczy bardziej niż trening. <laughs> Dobra, Arnoldzik. Muszę jeszcze zdjęcie na miniaturę takie zrobić. Tylko gdzie ja ustawię ten telefon? God damn. Dzisiaj nie jest czas do... Nie wiem, jak pokazać moje plecy. Znam tylko lat spread. Ale lat spreada to ja za bardzo nie umiem. I za dużych latców to ja nie mam. Nie, nie umiem. Nie umiem. O. Dobra. Pauza nagrania. Muszę zrobić jakieś zdjęcie na miniaturę. O, lat. Okej, jak się leci dobra muzyka teraz. Stereo Love. Spróbuję najpierw zrobić te przysiady tutaj w masce. Mam ją w ręce właśnie. Mój rekord na tym aktualnie, na tym squat racku, no to nie jest squat rack, no nie mamy, nie posiadamy, no nie, panie mają.
Na tym czymś to 100 kilo przysiad 6 powtórzeń. Myślę, że 110, 120 naciągane na jeden może bym pociągnął, ale dzisiaj nie jest dzień na PR na nogi. Więc póki co na pierwszą serię założyłem sobie 70, a na drugą będę robił, na drugą i trzecią będę robił 95. Pasi, pasi. Dobra, zakładam maskę i tam wsiadam. Dobra, mamy to. Zaliczmy to jako jeden, bo to było od samego dołu. Co najmniej dwa. Dobra. Czyli 95. Też będę robił po 6 powtórzeń. Jak ja nie lubię nóg. O! Przerwa. Woda. No i w tym momencie musiałem ściągnąć maskę, bo na siłownię przyszli ludzie, a widok takiego chopa w masce szkieleta na siłowni, kiedy każdy chce sobie poćwiczyć, byłby dość dziwny. Także przez resztę tego filmu będzie tylko voiceover. Dziękuję. Mała zmiana kamery, może niedogodna do oglądania, ale jak było widać, tam wtedy poprzednio było postawiona przy benchu, przy ławie na klatę, a akurat jak po cieniu widać jest w użyciu i nie chciałem przeszkadzać. Ale spokojnie, to ostatnia seria.
No i ostatnie ćwiczenie na nogi w tym filmie to ściskanie udami. I zanim ktoś powie, że pominąłem łydki, tak, wiem, ale w ten dzień specjalnie pominąłem łydki, ponieważ nałożyły mi się również z plecami i musiałem być szybciej w domu. Spokojnie, to tylko raz, więcej się nie zdarza, nogi robię regularnie. A i nie pamiętam dokładnie, ile kilo tam było, ale podejrzewam, że na dwie ostatnie serie był to full stack, ale na pierwszym było 9 albo 12. Full stack tam to jest 16. A jeżeli nie, to było 9 i 12. No przepraszam, nie pamiętam. Przechodząc do następnego ćwiczenia, mamy tutaj kaptury. I tak, jak możecie zauważyć, w poprzednim gym vlogu na chest dayu również one były, ale mój plan treningowy się zmienił i przeniosły się na back day, ponieważ jest more appropriate.
Bo to ostatnio już nie zacznij troszkę razem z naszym Rayqe rytualne do cardio, biegania, bo Oskar, ile już tych razy tak naprawdę
A teraz taka na przykład jeszcze cały film i najpierw wstałem około 17, żeby wtedy jeszcze mieliśmy te psychologiczne i już od tamtego momentu czułem wsparcie.
No. Miałam w ogóle ciebie tak pytać, czy próbowałeś kiedyś kogoś namówić, wiesz, grał na gitarze, no ale czy ty się nadawał? <laughs> Nie miałeś problemu.
Nie, nie, to prawda.
Zabawki i gazetki świąteczne do domu w trzech cenach dwóch. Nie czekaj, tylko do 30 listopada. Szczegóły na www.kropka.pl. Lepszy weekend Kropeczkę.
No i na ostatnie ćwiczenie w tym back dayu mamy wyciąg na wąskim chwycie na rączkach. I tak, wiem, że praktycznie przez cały film widać mi gacie. Spoko, to tylko małe spodnie. No, nie moja wina. Spokojnie, za chwilę zmieni się kąt również, ponieważ musiałem kooperować z kimś na bramie. No i to tyle w sumie. Zapomniałem jeszcze dodać, że pierwsze dwie serie 100 kg, tak jak widać po dodanym plejcie, a ostatnia 80. I na koniec taki szybki protip ze sklepu. Mało kalorii, dużo białka i fajny smak. Valio Protein Pudding, mój ulubiony słony karmel. Tylko cena mnie trochę denerwuje. Drogo, ale wezmę. Białeczko musi być. Ewentualnie jeszcze są tańsze. 22 gramy białka, 3,50 z protein. Tylko to są jogurty naturalne i smakują trochę jak gówno. Ale no, białeczko jest. Dobra, widzimy się w domu, jak kupię sobie. No, to ja już sobie dojechałem do domu. Teraz trzeba coś zjeść. Zawsze z białkiem, dlatego znowu sobie robię jajecznicę. Tak jak poprzednio. Zawsze w 2 godziny po siłowni trzeba coś zjeść. Z białeczkiem, żeby zregenerowało musklesy. No, to teraz muszę to skończyć, zabrać się za montowanie. Oby mi to nie zajęło kolejne 7 godzin i oby to nie miało więcej wyświetleń niż 2. A dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym.
Bye.